i earn kropka p l. Zanim zacznę, chciałbym zachęcić Cię do subskrybowania naszego kanału. Jak założyć portfel Bitcoin? W dzisiejszym świecie, kiedy bitcoiny są coraz bardziej popularne, ich cena rośnie nieprzerwanie od kilku lat, warto by było zaopatrzyć się co najmniej w kilka bitcoinów, gdyż specjaliści przewidują, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat ich cena poszybuje od aktualnych dziewięciuset dolarów do ponad dziesięciu tysięcy dolarów, czyli zysk będzie tysiąc procent. Jak założyć, e, portfel i gdzie? Po pierwsze, gdzie założyć portfel? Sugerowałbym założyć port-, portfel Bitcoin, e, w serwisie blockchain kropka info. Założenie serwisu jest proste, nie ma tu żadnych problemów. Wystarczy kliknąć Wallet, następnie, jeśli jest się nowym użytkownikiem, Create a Free Bitcoin Wallet, czyli stwórz darmowy portfel Bitcoin. Następnie wprowadzić nasz adres e-mail oraz nasze hasło, potwierdzić, że zgadzamy się na politykę firmy, kliknąć Continue i gotowe. Nasze konto zostało założone.